No hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No a co? No dziś mamy już tournament na hard. Mamy miecze na maksa. Naprawdę na maksa. No, zbrojka jeszcze nie. Tutaj hełmik też na maksa. Energię też udało mi się ulepszyć, ale jeszcze rzutki zostały i dopiero wtedy chyba będę mógł grać na challenge'u, czy już mogę? Nie, jeszcze muszę te rzutki ulepszyć. Dobra, no a więc gramy na tornamencie. <laughs> Dobra, fight. Tak go jedziemy. O, dobra. Oj, dobra, trafił nas, trafił nas. Dostał. Rzutkami go trochę. Chociaż jest słabe. O kurde. Co tak ciężko jakoś? Ale mnie kurde złapał! Ale jak to jest? Przecież to jest tylko na hard. Jak? Halo! Ja to chyba pauzuję. No dobra, no już gramy. Tak się nie da. O, teraz. Moc mam trochę ulepszoną, więc go teraz mocą potraktujemy. No <laughs> słaba była jak na moc. Ale szota dostał, dobrze, dobrze. Teraz tak. I co, proszę, można? Można na perfekcie jakoś. A wcześniej to się jakoś nie dało. To już chyba nie będzie na perfekcie. Dobra, już nie będzie, ale... Uuu. No dobra, teraz go przerzucamy. Dobra, udało się. Zaraz go mocą spróbujemy potraktować. Tylko jak się to on uspokoi trochę, bo na razie to <laughs> nie da się z nim. No dobra. Dalej go ultem jedziemy. Dobra. No dobra. Jedziemy go tak, cyk, pięknie.
Zarąbiście. Ile mamy? 22 tysiące, to dużo nawet. Oczywiście reklama, tak jak to bywa zawsze. Dlaczego by nie? Naprawdę. No dobra, mamy teraz Impossible. Tu jeszcze mamy duel. Nagrywa się, dobra. To możemy spróbować duel. To zrobimy tak, że włączymy internet. I jeszcze zbroja kosztuje ulepszenie. A nie, rzutki, przepraszam. Rzutki 54 tysiące to dużo bardzo. Dobra, to teraz fight. I wyłączamy net. Runda pierwsza. O, zarąbista broń. Kurde, już mnie taką bronią. Ja mam taką dobrą bronią, on mnie tak jakoś jedzie. Dobra. Ja nim już trochę walczyłem kiedyś. Jakim prawem ja dostałem? No, ja się tutaj patrzę w ogóle na drugi ekran. Kurde, co jest? Dobra, skupiamy się. Dostaję w łeb. Nie, critical po prostu. Jest! Dostał, dobra. A jest nawet git. Nie powiem, że nie. Teraz dostaję tak. Kurde, myślałem, że nieźle tak dostanie. Oczywiście musiał mnie dojechać. Kurde. O. Jak on mnie dostał? Pytanie mam, halo. No a, no jak? Przepraszam. Przepraszam bardzo, jak on mnie zabije, to ja naprawdę chyba uff, się zdenerwuję. No dobrze. Spokojnie. Jestem bardzo spokojny. Naprawdę. Wszystko jest bardzo spokojnie. Naprawdę. No dobra. No. Dobra, próbujemy to na Impossible. Co się pewnie nie uda. I po prostu strata, jak to się nazywa, kurczę.
Tak, jest to możliwe, widać nawet. Będzie to na pewno trudne, ale jest to jakoś w jakiś sposób możliwe, ale po czym teraz widzę, to nie. Bo ta baba mnie jedzie jakby... Po prostu już nawet nie chcę mówić. To... Zaczniemy sobie od początku i jak to dobrze tak wytimingujemy, to jest szansa. Na pewno to będzie ciężkie. Dobra, ze startu dostała. Teraz w łeb. O, pięknie. Da, jest szansa. Teraz, żeby rzutką mnie nie trafiła. Co jest? Dobra. Jest duża szansa, bo jeszcze mam zaraz, o, moc. Teraz mocą. Dobra. Dłużej nie zabrała. Kurde. Co jest? Ona mi też dłużej nie zabrała. A, dobra, miałem takie... To, co tak broń osłabia. Miała enchant. I proszę, jest! Jest to możliwe, dobra. Nie wiem, czy teraz się uda, bo to jest naprawdę trudne. O, widzicie, ona jednym ciosem, takim jeszcze lekkim, mi zadaje tyle, ile ja prawie całym kombosem. Więc sami to widzicie, no. O. No dobra, no to akurat to po mnie jest. Trzymajcie kciuki, żeby się w tej trzeciej rundzie udało. Da, nie uda się na pewno. Bo ona mi już ze startu ile HP zabrała. O, teraz uniknąłem, to było nawet... No nie, nie da się tego zrobić, no dobra. I widzicie, jak ona tu uniknęła, no i... No elo, nie da się. Dobra, no oczywiście, no nie jestem jakimś najlepszym graczem tej gry, no wiadomo. Pewnie by ktoś to zrobił, ale... No ja tego nie mogę zrobić na razie, więc chyba survival. <clears throat> Jak to widzicie, przegrałem ja na 10. rundzie. Zostało mu troszeczkę życia. Hitnął mnie i po mnie jest, no. Naprawdę. No dobra. A więc mamy już 53 tysiące. Uwaga. Ja pierdziu... No.
Brakuje nam po prostu nic. Tyle. Ja nie dam rady, no. No, to pauzuję i widzimy się za chwilę. No i chyba to mamy. Tak, dobra. Ulepszamy. No i co? Zaraz nam się ulepszy i wtedy sobie zagramy tutaj na challenge'u. Tak. <laughs> No dobra. No i teraz uwaga. Możemy zagrać? Możemy. No i to już chyba będzie 18 poziom, widzowie. No to już niedługo ten Butcher. To tutaj łatwo będzie oczywiście. Tylko jak na start zawsze musimy je pierdzielnąć. Dobra. Tak zawsze musi być. Coś chyba nie będzie tak łatwo. Kurde, jakby tak fajnie w łeb dostała teraz. No widzowie, co jest z nią? No, co jest z nią nie tak? Naprawdę. Nie wiem, coś, co w ogóle, co jest z nią nie tak? Ale teraz mam już moc i to, wiecie, to już... Kurde, to już się da coś tutaj sensownego z tym zrobić. Boom. I ona teraz ma słabszą broń. No ale przecież ona mnie... <laughs> Super. Dobra. Mamy szansę. Dużą szansę. Kurde, myślałem, że ją trafię. Dobra. No to już chyba jest wygrana. Zresztą na pewno. No dobra. I czy jeszcze trzecia runda będzie taka dobra? Wtedy wygramy. Dobra. Ale ona unika to. Dobra, dostała, dostała. I teraz mamy to. Dobra, też dostała, git. A ultem ją. O Jezu, o Jezu, nie, proszę. Trzeba się skupić teraz. O Boże! Jest, <laughs> dobra. Co to była za gra? Mamy 18 tysięcy, 18 tysięcy, 18 poziom, jak to brzmi. No dobra.
To dobrze, poczekajcie chwilę. No dobra, trochę grę skraszowało. Już się włącza. No dobra, nie przejmujcie się tym, mamy już 20 tysięcy. I tak, mamy teraz to. Tutaj zbrojkę, ale drogie rzeczy. Na nic nas w ogóle nie stać, ale no co. No i teraz będziemy mogli pewnie tak, tutaj zagrać. No i co? Zaczyna się robić już trochę ciekawie. A tu jeszcze będziemy mogli zagrać, więc odcinek już się trochę wydłuży. Już to planowałem. Gramy z nią. Albo z nim. Więc git. Tu będzie chyba łatwa gra nawet, bo... No właśnie. Bardzo łatwa. Pierwsza może być <laughs> łatwa, no bo potem to może być trudniej. No i widzicie, już dostałem. Ale nie tak dużo, bo tylko troszeczkę. On uniknie broń. Oh, moc, przepraszam. No i git. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem w ogóle, widzowie? Ojej, no i... No i właśnie mówiłem, że ta druga runda coś może być trudniejsza. O. O, ma słabszą broń teraz. Cyk, cyk, no i dobra, leży. O, i mamy jakiś achievemencik. O ja, ile mamy kasy za to. A internet znowu włączyłem, to już nieważne. No dobra. A więc teraz już tu możemy, widzicie, zagrać sobie z Butcherem, ale z Butcherem. Ale jeszcze nie. Zobaczymy, czy coś w ogóle możemy sobie kupić. No zagramy tournament i kupimy sobie to Yari. Achievemencik. Weźmiemy sobie to. I teraz tej tournament.
Już 15 minut odcinka. No dobra, to chyba ostatnia walka i kończymy na dzisiaj. Postaram się za odcinkiem trochę na survivalu kasy nabić na różne rzeczy. Na zbroję. Bo dzisiaj broń to już kupimy dzisiaj oczywiście broń. Ale już na te, wiecie, zbroje, hełmy i tak dalej to już jutro się nabije. Przepraszam za odcinkiem. No, że to ona uniknęła. No dobra. Git. Runda druga i tu zaraz będziemy mieli magię. Po co tak rzutkami ja rzucam? No, teraz została z kombosa. Teraz z mocy. Chyba wygrana, tak. No to git. Wygrana. No dobra. Dobra, dobra, mamy prawie równe 100 tysięcy i teraz kupujemy sobie to. I tak, w kolejnym odcinku. Czy co? 14 minut? 15. W kolejnym odcinku już zobaczycie kupione. No i wiecie, nie mamy energii, dlatego koniec odcinka. Żegnam się z wami, pa.